Didache, rozdział drugi. Drugie przykazanie. Natomiast oto druga zasada nauki. Nie będziesz mordował, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz uwodził chłopców, nie będziesz oddawał się rozpuście, nie będziesz kradł, nie będziesz zajmował się magią, nie będziesz zajmował się przyrządzaniem mikstur. Nie zamordujesz dziecka, dokonując aborcji, nie zabijesz już narodzonego, nie będziesz pożądał tego, co należy do bliźniego. Deutera de entole tes didaches. Ou phoneusei, ou poicheusei, ou paidophtoreusei, ou porneusei, ou klepseis, ou mageuseis, ou pharmakeuseis, ou phoneusei, teknon en phthora, oude geneten apoktemeis, uk epithymeneis ta tou pleusion. Nie będziesz fałszywie przysięgał, nie będziesz fałszywie zeznawał, nie będziesz nikogo obmawiał, nie będziesz chował urazy. Uk epiokreuseis, ou pseudomartyreseis, ou kakolegeuseis, ou mnesikekeuseis. Nie będziesz chwiejny w myśleniu ani zwodniczy w mówieniu, ponieważ zwodniczość jest pułapką śmierci. Krótko mówiąc, niech twoje słowa nie będą ani kłamliwe, ani puste, ale poparte czynem. Uk esse digonomon oude diglossos pagis gar thanatou de he diglossia. Uk estai ho logos sou pseudes, ou kenos, alla memestomenous praxei. Nie będziesz chciwy, ani zachłanny, ani obłudny, ani złośliwy, ani zarozumiały. Nie poweźmiesz żadnego złego zamiaru wobec twojego bliźniego. Nie będziesz nienawidził żadnej osoby, natomiast jednych będziesz ganił, o innych będziesz się modlił, a jeszcze innych będziesz kochał bardziej niż własne życie. Uk esse pleonektes oude.
Harpax oude hypokrites oude kakoetes oude hyperephanos ou lepse baulen poneran kata tou plesion sou, ou phuiseis panta anthropon, alla ous men elexei peridechon proseuxe, ous de agapeseis hyper ten psyche sou. Koniec rozdziału drugiego.